Moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie o protestanckim duchownym, w zasadzie o luterańskim duchownym, który nazywał się Albert Schweitzer. I co w nim jest takiego ciekawego, co jest w nim wartego uwagi? Otóż był to człowiek, który był bardzo dobrze wykształcony. To człowiek, który zdobył swego czasu wykształcenie nie tylko teologiczne, jak przystałoby na duchownego, ale także kształcił się jako muzykolog i organista. A więc mamy już człowieka dwóch talentów. Z jednej strony biegłego w teologii, a z drugiej jeszcze biegłego w muzyce. I to wiecie, nie tak biegłego, że jakoś tam się przepchnął. Był specjalistą od Bacha. W sensie później, kiedy w XX wieku prowadzono badania, robiono jakieś opracowania na temat twórczości Bacha, to wówczas często odwoływano się właśnie do niego jako do autorytetu, jako do kogoś, do kogo można czerpać jak ze źródła. A więc naprawdę fachowiec, nie ktoś przypadkowy. Poza tym wyobraźcie sobie, że człowiek ten skończył jeszcze medycynę. To patrzcie, że mamy trzy różne jakby elementy, w których można być specjalistą i on we trzech był bardzo biegły. Też teologia to nie była rzecz, którą przyjął tylko dlatego, że chciał być duchownym, ale też tam również jakby pchał teologię do przodu. Na przykład bronił poglądu, który był dyskutowany w tamtych czasach dosyć mocno, że Jezus Chrystus był zdrowy psychicznie. To znaczy było grono teologów, albo wręcz no, trudno nazwać takich ludzi teologami, ale raczej może bardziej wojujących ateistów, którzy uważali, że Chrystus był chory psychicznie i dokonywali pewnych analiz chcących udowodnić, że rzeczywiście tak było. No a Schweitzer stał na tej pozycji, że nie, Chrystus był zdrowy i też to udowadniał w swojej publikacji. Więc widzimy człowieka, który był biegły w trzech dziedzinach. No i jeszcze na dodatek lekarz. I czy w tej dziedzinie był biegły? A i owszem, bo moi drodzy, dochodzimy do tego, co jest najważniejsze. On, mając taką, wiecie, wielką karierę przed sobą, postanowił założyć szpital w Gabonie. Wiecie, postanowił wyjechać do Afryki i tam zająć się leczeniem ludzi, którzy potrzebują pomocy. Dlaczego to jest jakby w jakiś sposób nadzwyczajne? Dlatego, że ten człowiek mógł żyć pełnią życia, mógł korzystać w obfitości z tego, co sobie wypracował, z pozycji, którą zajął, bo wiecie, mógł oczywiście po prostu być duchownym, ale mógł też korzystać z życia jako artysta. A nawet gdyby te dwie dziedziny mu się nie podobały, to mógł normalnie praktykować jako lekarz, rozwijając się w stronę medycyny i żyłby jak pączek w maśle. No ale nie, w którymś momencie postanowił, żeby całkowicie z tego zrezygnować, z takiej drogi kariery, choć nie do końca, może słowo całkowicie to przesadzone, ale jeszcze do tego wrócimy. I że taka postawa człowieka, który odrzuca wielkie możliwości płynące z tego świata, ona jest możliwa do osiągnięcia i jest postawą ewangeliczną, o tym mówi nam dzisiaj święty Paweł. Z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Bracia, sami wiecie, jak należy nas naśladować, bo nie wzbudzaliśmy wśród was niepokoju, ani u nikogo nie jedliśmy za darmo chleba, ale pracowaliśmy w trudzie i zmęczeniu, we dnie i w nocy, aby dla nikogo z was nie być ciężarem. Nie żebyśmy nie mieli do tego prawa, lecz po to, aby dać wam samych siebie za przykład do naśladowania. Albowiem gdy byliśmy u was, nakazywaliśmy wam tak: kto nie chce pracować, niech też nie je. Tutaj, moi drodzy, widzimy postawę, którą święty Paweł reprezentował bardzo często. To znaczy, on przychodząc do jakiejś gminy chrześcijańskiej i obserwując, jaki tam jest klimat w ogóle i możliwość do przyjęcia Ewangelii, on bardzo często rezygnował z utrzymywania się z głoszenia Słowa Bożego. Chociaż, jak zawsze zaznaczał, miał do tego pełne prawo. Uważał, że tak, może żyć, utrzymywać się z głoszenia Słowa Bożego, bo ludzie otrzymują od niego najcenniejszy dar i patrząc tak po sprawiedliwości, no to w zasadzie oni powinni mu jakby zapewnić życie na bogato. To mu się należało, bo wiecie, zaoferował coś najcenniejszego, tak jak lekarz człowiekowi choremu oferuje zdrowie, no to człowiek jest w stanie, i bardzo często tak się dzieje, oddać prawie wszystko lekarzowi, jeżeli ten mu zagwarantuje zdrowie. No to rozumiemy, człowiek, który wie, że może być potępiony, wszystko odda w zamian za zbawienie, <laughs> także nie powinno nas to dziwić. I święty Paweł mówi, że tak, rozumowanie to jest dobre. Mimo to w większości gmin chrześcijańskich z tej pomocy nie korzystał. Korzystał w innych gminach. To znaczy było też tak, że święty Paweł nie tylko potrafił czerpać jakieś korzyści finansowe albo inaczej brać po prostu wsparcie, nie tylko działając w jakiejś gminie, ale też po czasie, kiedy udawał się na misję, potrafił z innego miejsca czerpać finansowanie z zewnątrz, żeby w innym miejscu właśnie prowadzić misję i na przykład wspomagać swoich towarzyszy.
Bo on miał tą szczególną postawę, że uważał, iż sam powinien się utrzymać, znaczy sam chciał się utrzymywać, ale jego współpracownicy, których zabierał na podróże misyjne, już od nich tego nie wymagał. Uważał, że oni powinni być normalnie opłaceni tak, jak ze sprawiedliwości to się należy. Wiecie, opłaceni to nie, że jakiegoś tam majątku się na tym dorobili, ale że zwyczajnie, jeżeli jego współpracownicy pracowali przy głoszeniu Ewangelii, to z tego głoszenia Ewangelii powinni się utrzymać po prostu, że nie musieliby w tym samym czasie w innym miejscu pracować. A święty Paweł jako wytwórca namiotów pracował przy tych namiotach i głosił Słowo Boże. I nie bał się korzystać ze wsparcia innych ludzi, tylko jeżeli widział, że w tych ludziach jest wiara słaba, że oni nie są gotowi do tego, żeby wspomóc go finansowo, tylko z tej motywacji, że dostają w zamian Ewangelię, to z tego rezygnował. A w dzisiejszym fragmencie widzimy jeszcze inną motywację, żeby dać przykład innym ludziom. To znaczy chciał w ten sposób wzmocnić ich wiarę, pokazać, że patrzcie, ja nie robię tego ze względu na pieniądze, robię to dlatego, bo to jest słuszne. I wasza wiara powinna się przez to wzmocnić, pokazując, że nie chcę ja was wykorzystać, że głoszę wam coś, co jest niezależne od finansowania, że nie szukam taniego chleba. I moi drodzy, o co w tym wszystkim chodzi? Jak to wiąże się z naszym panem Albertem? Księdzem Albertem, księdzem to nie, pastorem, bo był pastorem z wykształcenia. To, moi drodzy, wiąże się tak, że Albert Schweitzer, kiedy udał się do Afryki, on tam oczywiście prowadził działalność, która była działalnością darmową, to znaczy szpital był sam w sobie niedochodowy. I prowadził ten szpital przez bardzo długi czas. To nie było tak, że on, wiecie, wyjechał, zorganizował tam jakąś placówkę, wykształcił może jakichś takich pielęgniarzy, felczerów, ludzi, którzy nauczyli się przy nim trochę medycyny i wrócił do Europy, co i tak byłoby wielkim osiągnięciem, ale on tam po prostu zamieszkał wraz ze swoją żoną i oboje tam żyli, pracowali na rzecz tych ludzi. No tylko wiadomo, nie da się medycyny uprawiać za darmo. W zasadzie im wyższa jest ta medycyna, tym koszty rosną wręcz geometrycznie, wydawałoby się. I dlatego on potrzebował finansowania z zewnątrz. Więc popatrzcie, w Afryce, no wiadomo, Gabon, bieda i tak dalej, do dzisiaj są problemy w różnych miejscach, nie był w stanie zdobyć tam tego finansowania. No a wiecie, no sam mógł zadowolić się Niewielkimi środkami, nie? No, potrzebował coś zjeść, się ubrać, no to jeszcze da się ogarnąć na miejscu, ale jak finansować szpital? Więc on swoją pracą, swoim doświadczeniem finansował działalność w Afryce. To znaczy, będąc człowiekiem wykształconym muzycznie, jeździł po Stanach, jeździł po Europie, tam dawał koncerty i zbierał fundusze. Więc widzimy pewne połączenie, które było między nim a świętym Pawłem, bo święty Paweł również jakby nie szukał wielkich zysków dla siebie ze względu na swoją działalność, chociaż uważał, że rzeczywiście mu to się należy, ale świadomie z tego rezygnował, tak jak Albert Schweitzer zrezygnował z finansowania ze szpitala, chociażby mu się to słusznie należało i dalej byłoby bardzo dobre, bo wiecie, jak gdzieś brakuje służby medycznej i się ją zaoferuje, nawet płatną, to i tak jest bardzo dobrze, bo wiecie, najbiedniejsze warstwy lokalne może z tego nie skorzystają, ale jak wszyscy są tego pozbawieni, to przynajmniej część ludzi skorzysta, no to i tak jest to dobre. A on pozyskiwał te środki z zewnątrz. I rzeczywiście został za to bardzo doceniony, bo założył szpital w roku 13, a w roku 52, 1900, wszystko dzieje się w XX wieku, w pierwszej połowie, a w 52 roku dostał pokojową Nagrodę Nobla właśnie za założenie tego szpitala. A więc niemal 40 lat minęło, kiedy pracował na rzecz szpitala i został w końcu za to doceniony. <laughs> Ale czy został za to doceniony od tak, od razu? No nie, bo pojawił się po drodze pierwszy problem. Mianowicie pierwsza wojna światowa, podczas której był internowany we Francji, bodajże przez 2 lata. I po tym czasie, kiedy był właśnie na terenie Francji przetrzymywany, wówczas po czasie i tak wrócił do Afryki, więc wiecie, mamy okres założenia szpitala, mamy okres, kiedy jakby jest zablokowany, nie może wrócić do swojej instytucji, mijają lata i znów wraca do Afryki. Czy to jest łatwy wybór? <laughs> No oczywiście, że to nie jest łatwy. W życiu świętego Pawła było tego jeszcze, jeszcze znacznie więcej. To znaczy on bardzo często miał coś takiego, że pojawiał się w jakimś mieście, w jakiejś gminie, zaczynał zawsze od głoszenia do Żydów i Żydzi najczęściej go nie przyjmowali, dopiero wtedy szedł do pogan. Czasami go też przyjmowali, ale wiecie, potem w następnym mieście znów zaczynał od Żydów. I mógł mieć przekonanie, że to głoszenie na pewno nic nie da, ale miał zasadę. Zawsze zaczyna w synagodze, w jakimkolwiek mieście, zawsze zaczyna we wspólnocie żydowskiej. No i nie jest tak łatwo się podnieść. I popatrzcie, Schweitzer też prowadził działalność, która była działalnością charytatywną, taką naprawdę nastawioną na ludzi, niósł realną, rzeczywistą pomoc. No i tak nikogo to nie obchodziło, i tak był internowany, więc niewiele mu to pomogło. No, bo to w sumie nie obchodziło.
Słyszymy bowiem, że niektórzy wśród was postępują wbrew porządkowi, wcale nie pracują, lecz zajmują się rzeczami niepotrzebnymi. Tym przeto nakazujemy i napominamy ich w Panu Jezusie Chrystusie, aby pracując ze spokojem własny chleb jedli. Tu był, moi drodzy, problem, który występował w pierwszym kościele, który już dzisiaj aż tak bardzo nie występuje, chociaż niektórzy mają do tego ciągoty. Otóż pierwsze te gminy chrześcijańskie, pierwsze wspólnoty, one funkcjonowały tak, żebyśmy mogli to sobie trochę wyobrazić, trochę jak komuny hipisowskie. To znaczy ludzie często sprzedawali swój własny majątek, wrzucali wszystko do wspólnej puli i z tego żyli, z tego funkcjonowali, żyjąc razem. Dla niektórych, którzy mają ciągoty lewicowe, to jest strasznie przyjemna wizja i bardzo miła, dla mnie niekoniecznie, ale to Kościół po czasie z tego zrezygnował. I wyobraźcie sobie, jeżeli robimy coś takiego, będąc ludźmi mało zamożnymi, ale przyjmujemy chrzest, zaczynamy sobie żyć wtedy na koszt innych ludzi. No i okej, no ale wspólna pula się w końcu robi się pusta i trzeba zacząć zarabiać. No ale jest się już członkiem gminy chrześcijańskiej, można w ogóle nie pracować i żyć na koszt tych ludzi, którzy będą pracować, a wspólną pulę dalej mamy. Nic się nie dokładamy, a ciągle korzystamy. Więc popatrzcie, taki problem się pojawił. Później Kościół z tego zrezygnował w dużej części, żeby żyć w taki sposób, no ale tak na początku to wyglądało. I święty Paweł oczywiście mógł wyargumentować wspaniale i bardzo łatwo, że to jest postępowanie niegodziwe, że tak nie powinno to wyglądać, ale dzięki temu podejściu, które posiadał, on dał po prostu przykład i dowód swoją własną postawą. I nawet nie dał, wiecie, takiego przykładu, że patrzcie, ja dużo pracuję na rzecz wspólnoty i ja będę żył na jej koszt, bo mówi, do tego miałby prawo, wiecie. Mógłby w ten sposób powiedzieć ludziom, którzy nie pracowali, weźcie się za robotę na rzecz wspólnoty. Dobrze, nie pracujecie, nie dokładajcie się, nie dokładacie się, to pracujcie na rzecz chrześcijaństwa i w ten sposób sobie zarobicie. To też byłoby słuszne, zarobicie na swoje utrzymanie. Ale on nie. On pokazał wręcz coś jeszcze większego, czyli pokazał, że on będzie pracował na rzecz wspólnoty, czyli już należałoby mu się utrzymanie, a dodatkowo będzie pracował jeszcze swoją taką pracą zawodową, w ogóle niezwiązaną z głoszeniem Ewangelii, co było czymś absolutnie ponad to, co byłoby logiczne, co byłoby wymagane, co byłoby konieczne.
Zrobił coś ponadto. Także i Albert Schweitzer dał również przykład tego, że można zrobić coś ponadto. Bo wiecie, głosić oświatę, szerzyć oświatę w krajach afrykańskich i w ogóle pchać cywilizacyjnie do przodu ten kontynent było i jest rzeczą słuszną, zwłaszcza przez kraje kolonialne. Jakieś te wsparcie jest taką, moglibyśmy powiedzieć, sprawiedliwością dziejową. Ale to, moi drodzy, wcale nie musi się dokonywać bezkosztowo. Normalnym czymś jest, że się wspiera kogoś, pomaga mu się rozwijać, po prostu jakby pobierając za to pieniądze, więc prowadzenie szkoły na przykład w Afryce jest czymś dobrym i to szkoły, która się sama finansuje na miejscu, jest czymś dobrym. To nie jest nawet coś neutralnego moralnie, to jest coś dobrego. Bo my czasami mamy wrażenie, że jak ktoś coś robi dobrego, a dostanie za to pieniądze, to to się kasuje, bo jakby w pieniądzach było, w zapłacie byłoby coś złego, w utrzymaniu byłoby coś złego, ale rzecz, którą się robi, jest generalnie dobra, więc wychodzi tak, wiecie, na zero. No nie wychodzi na zero. I tak jest to coś dobrego, jest to wartość, którą się daje. Bo coś złego to jest, jak się wykorzystuje na przykład zasoby naturalne Afryki, czy wcześniej zasoby ludzkie Afryki, wyciągając stamtąd niewolników. To było złe. A jeżeli na miejscu robi się coś dobrego, im się to później zostawia i po prostu się z tego żyje, no to jest coś dobrego, bo to właśnie pcha cały ten tamtejszy świat do przodu. Albert Schweitzer pokazał, że można jeszcze bardziej. I dzisiaj mamy również przykłady ludzi, którzy inspirują się tą postawą i decydują się, wiecie, nie tylko jak księża misjonarze pojechać tam i pracować na miejscu, utrzymując się za pieniądze z Europy czy ze Stanów, bo tak księża często funkcjonują, zwłaszcza księża zakonni, ale robią to też właśnie lekarze, nauczyciele, a Albert dał jak najlepszy przykład, że to da się robić. A więc coś, co robił na początku <laughs> święty Paweł, to nie jest coś, co, wiecie, możliwe jest do zrealizowania tylko w starożytności. Jak człowiek, można powiedzieć, niewiele potrzebował, że sposoby realizacji naszych potrzeb były takie proste i to tak łatwo było żyć świętemu Pawłowi. No nie. To jest też do zrealizowania dzisiaj, w XXI wieku, bo dostaliśmy tego jasny przykład w wieku XX. A jak się okazuje, z wielu powodów jest to dzisiaj nawet łatwiejsze, dzisiaj w dobie internetu. I moi drodzy, wniosek, jaki z tego do nas płynie, jest dwojaki. Bo z jednej strony miejmy świadomość, że Taka postawa, ona jest postawą wyjątkową, jest postawą, której nie powinniśmy traktować jako coś takiego automatycznego, że wiecie, jak chrześcijanin poświęca się za darmo, jeszcze udzielając ze swojego majątku, to jest takie, a no bo powinien tak robić, nie? Jest chrześcijaninem, no to powinien oddać z siebie wszystko. To, moi drodzy, nie jest automatyczne. To można zrobić, to jest osiągalne, ale jeżeli coś takiego widzimy, to to jest nadzwyczajne, to jest przekraczające wszelkie standardy, jakie można sobie wyobrazić. To jest coś nadzwyczajnego. I wiecie, nie chodzi o to teraz, że my mamy wszystko rzucić i wyjechać do Afryki, budować tam szpitale, szkoły, drogi budować, studnie stawiać. No to nie jest zadanie dla nas wszystkich. Robią to tylko osoby wyjątkowe. Ale mamy też w otoczeniu ludzi, którzy to samo robią tu na miejscu. Ja to bardzo często widzę, pracując na parafii, że w parafii często udzielają się ludzie, którzy są fachowcami i w swoich dziedzinach robią rzeczy absolutnie za darmo. Wiecie, nie że po kosztach, trochę taniej, jakoś tak trochę skromniej zarabiając, co też byłoby dobre, bo byłoby dużą pomocą dla parafii, ale są ludzie, którzy swoją tą pracę bardzo, bardzo fachową robią absolutnie za darmo, ponosząc jeszcze przy tym straty i musząc kombinować, jak to sfinansować. I to, moi drodzy, dla mnie to jest wielki przykład wiary i odpowiedzialności. To jest coś niezwykłego, ale do zrealizowania tutaj, wiecie, bez rzucania znajomych, rodziny dalszej, bez konieczności przeprowadzania rodziny najbliższej w jakieś kraje misyjne. Jeżeli się czuje taką wewnętrzną potrzebę, to jest do zrealizowania tu i teraz. I z drugiej tej też strony, ten drugi wniosek płynący dla nas jest to, żebyśmy też doceniali tę pracę zwykłą, normalną. Jeżeli ktoś jest dla nas życzliwy, uczciwy, jeżeli ktoś swoje usługi wykonuje w sposób normalny, fachowy, za pieniądze, to nie znaczy, że to jest coś neutralnego, obojętnego. Przekonał się o tym każdy, kto miał remont w domu. Nawet jeżeli ktoś weźmie duże pieniądze, ale zrobi wszystko perfektnie, nie ma żadnych poprawek, jest idealnie, to jesteśmy zadowoleni, jakby nam nieba przychylił. A wziął za to pieniądze. No ale my chcemy mieć dobrze zrobione i cenimy, że to jest dobrze zrobione, nawet jeżeli trzeba za to zapłacić więcej, niż by się oczekiwało. I tak właśnie jest, bo praca, którą świadczymy na rzecz drugiego człowieka, nieważne czy fizyczna, czy intelektualna, jeżeli ona jest dobra, to nawet jeżeli jest za to człowiek wynagradzany, to i tak daje pewne dobro. To po prostu nie traktujmy tego jako coś takiego, że po prostu nam, że nie należy się za to wdzięczność, że jest to coś takiego, co byłoby obojętne, bo obojętne to jest coś, co nie niesie za sobą żadnej wartości, co nie jest szkodliwe, ale jest bezwartościowe. To jest rzeczą obojętną, neutralną moralnie. Jak Na przykład ktoś, nie wiem, widzimy, że wykonuje jakąś tam pracę, ale nam na tej dziedzinie w ogóle nie zależy. Na przykład widzę piłkarzy, którzy dobrze grają, nie? Jestem w stanie docenić, że są fachowcami w swojej dziedzinie, no ale mnie to prywatnie w ogóle jakby nie rusza, nie ekscytuje mnie to, że to się dzieje i ja tam nie czuję żadnej wdzięczności, dla mnie to jest neutralne, dla mnie to jest obojętne. A dla kibiców już to nie jest takie. Więc moi drodzy, rozróżniajmy te rzeczy, kiedy naprawdę ktoś wychodzi poza skalę w swojej dobroci, w swojej gotowości do tego, by być człowiekiem miłosiernym. Rozróżniajmy normalne, standardowo dobro, do którego my jesteśmy powołani, czyli robienie po prostu rzeczy porządnie. I rozróżniajmy jeszcze rzeczy neutralne i rzeczy szkodliwe. Dlaczego to jest takie ważne? Żebyśmy nie byli ludźmi niewdzięcznymi. To przede wszystkim. Może też, <laughs> a i czasami też po to, żebyśmy nie bili piany niepotrzebnie, bo to też jest możliwe, że przeceniamy wartość niektórych rzeczy. Czasami myślę, że znacznie częściej nie doceniamy po prostu rzeczy zwyczajnie dobrych, zwyczajnie porządnych. Ja tego doznaję w waszych komentarzach, także za nie dziękuję. To jest, moi drodzy, właśnie właściwa zapłata za tę wartość, którą ja wam daję. To jako przykład. Jeżeli wam się podobało, to wiecie, co zrobić. Do następnego.